Lubisz się bać? Chciałbyś przeczytać książki Stephena Kinga, ale nie masz na to odpowiedniej motywacji?
Przychodzę Ci oczywiście z pomocą. Witam Was, kochani, na moim kanale. Dzisiaj zapowiedź maratonu ze Stephenem Kingiem. Jeżeli jesteście osobami, które chciałyby właśnie czytać Stephena Kinga, ale nie mogły się do tego za bardzo zabrać, albo chciałyby, mają ileś tam książek Stephena Kinga na swojej półce, tak jak na przykład ja, i chcecie troszeczkę je przeczytać, druga sprawa jest taka, że jest październik, także jest to bardzo taki spooky miesiąc, jeśli, e, jeśli można tak to ująć. I dlatego postanowiłam, że od, od środy dwudziestego pierwszego października do wtorku włącznie dwudziestego siódmego października będzie maraton czytelniczy ze Stephenem Kingiem. Organizuję go sama, wymyśliłam to, nie wiem, ze dwie godziny temu, bo stwierdziłam, że chciałabym przeczytać y, więcej książek tego autora, Stephena Kinga. Bardzo Was zachęcam do tego, abyście brali udział w tym maratonie, ponieważ chciałabym zrobić y, taki reading vlog, ale również z Wami, żebyście to Wy nagrywali telefonem na przykład jakieś tam swoje odczucia i będę chciała wstawiać to właśnie do swojego vloga, także jeżeli prowadzicie kanał, czy macie bookstagrama, to zachęcam, ponieważ wszystkie Wasze takie nazwy będą właśnie w tym vlogu, będzie link w opisie, także zachęcam do tego, abyście również pomogli mi w stworzeniu takiego naprawdę bardzo fajnego reading vloga, takiego troszeczkę innego, ponieważ to będzie reading vlog z Wami, z widzami e, moimi. Także ja jestem strasznie podjarana, oczywiście sama będę nagrywała reading vlog i ten reading vlog będzie właśnie poprzeplatany mm, Waszymi filmami. E, Jeśli chodzi o to, jak bym chciała, żebyście nagrywali, to jest piono, poziomo, żebyście nagrywali siebie właśnie z update'ami, z tym, co planujecie przeczytać. Także no ja bardzo, bardzo, bardzo Was zachęcam do tego, ponieważ no będziecie mogli wystąpić tutaj u mnie na kanale. Wiem, że to nie jest jakiś super ekstra wielki kanał, ale zawsze coś. Ja jestem z niego bardzo dumna i bardzo zadowolona. I zaraz Wam już pokażę, jak, jakie książki będę czytała właśnie w czasie tego siedmio, sześciodniowego maratonu. Na tę okoliczność maratonową naszykowałam sobie cztery książki Stephena Kinga. Trzy są dosyć cienkie, ale jedna za to jest potężną cegłą. Czyli może najpierw zaczniemy od tej potężnej cegły, a mianowicie planuję przeczytać Dallas sześćdziesiąt trzy Stephena Kinga. Wiem, że to nie jest jakoś super horrorowe, natomiast bardzo mnie ciekawi, bo wiem, że tutaj jest troszeczkę takie sci-fi, czyli przenoszenie się w czasie, przenoszenie się do czasów, gdzie zabili Kennedy'ego, prezydenta. Jestem strasznie ciekawa tej książki, naprawdę, już kupiłam sobie audiobooka do niej, także no na pewno będę, będę się za nią zabierała. I trzy inne książki to jest Big Eight yy, i ta książka jest
Ojciec Neda zginął tragicznie. Syn podejmuje pracę w jednostce D, w której pracował jego ojciec, by jeszcze przez jakiś czas ob e, obcować chociaż ze wspomnieniami o nim. Wśród funkcjonariuszy policji stanowej panują stosunki jak w rodzinie. Jak wiadomo, każda rodzina ma swoje tajemnice, niekoniecznie przyjemne. Także jednostka D od lat pilnie strzeże tajemnic, które może mieć coś wspólnego z makabryczną śmiercią ojca Neda. Tajemnicy nieludzkiej i niewyjaśnionej do dziś, a przez to jeszcze bardziej fascynującej. Czy Ned zdoła rozwiązać zagadkę Bika e, Radmarksa osiem, stojącego od dwudziestu lat w baraku B?
Zobaczymy, jak mi się spodoba ta książka. Następnie chcę przeczytać Carrie. Wiadomo, każdy wie, o czym jest Carrie. Ja Carrie i oglądałam, i czytałam, ale bardzo, bardzo dawno temu, dlatego Carrie chciałam sobie zrobić reread, też cieniuteńka. I ostatnią książką jest Wielki Marsz, e, mroczna,
Alegoryczna wizja przyszłości Stanów Zjednoczonych. Stu wybranych chłopców wyrusza w doroczny morderczy marsz. Za nimi krok w krok podążają żołnierze, gotowi, żeby prze... gotowi każdy przejaw nieprzestrzegania zasad ukarać strzałem z karabinu. A w mijanych miasteczkach czekają na nich spragnieni mocnych wrażeń i rozlawu krwi kibice. Meta marszu będzie tam, gdzie padnie przedostatni z uczestników. Tu, tu nie ma miejsca na sportową rywalizację, ludzkie uczucia ani na zasady fair play, ponieważ gra toczy się o bardzo wysoką stawkę, najwyższą z możliwych.
Ja się strasznie jaram tym maratonem, maratonem, powiem Wam szczerze. Bardzo chcę przeczytać książki Stephena Kinga jeszcze więcej, w większych ilościach. Tak naprawdę, jeżeli uda mi się przeczytać te cztery książki, to na mojej półce zostanie nieprzeczytanych raz, dwa, trzy, cztery. Cztery książki zostaną mi tylko nieprzeczytane Stephena Kinga, jeżeli uda mi się przeczytać właśnie te cztery. Oczywiście Carrie nie liczymy, bo Carrie już było przeczytane, ale chciałabym, tak jak mówię sobie, troszeczkę przypomnieć tę historię. Także i na pewno chciałabym również w tym tygodniu oglądać filmy Stephena Kinga, mm, właśnie ekranizowane, tylko chciałabym oglądać ekranizację książek, filmu, ekranizację książek, których ekranizację, których, które książki już czytałam. Masło maślane, ale wiecie, o co chodzi. Ja bardzo dużo już filmów oglądałam, ale na pewno jeszcze trochę się znajdzie tych, których nie oglądałam, bo tak jak mówię, Stephen King jest strasznie płodnym autorem. Także zachęcam Was do brania udziału w tym maratonie. Możecie nagrywać, oczywiście wszystko będę na bieżąco Wam relacjonowała na Instagramie, także zapraszam na mój Instagram karateusz kropka books. I co? Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Piszcie mi koniecznie w komentarzach, czy chcielibyście wziąć udział w tym maratonie. Oczywiście, jeżeli ktoś nie będzie chciał nagrywać czegoś takiego, czyli sam siebie nagrywać i później mi to wysyłać, nie ma żadnego problemu. Tutaj się o to w ogóle nie martwcie. E, a na pewno Wasz link na przykład z Instagrama i tak będzie na końcu filmu mm, w podziękowaniach za to, że e, chcecie brać udział w moich maratonach, które ja organizuję. No. Także już się nie mogę doczekać, naprawdę już się nie mogę doczekać. E, doczytuję te wszystkie książki, które mam doczytane, żeby od dwudziestego pierwszego zacząć już te piękne książki Stephena Kinga.